Drodze chyba pewnie, nie wiem, zadzwonię do niego, zobaczymy, czy odbierze.
No.
Ty, bo ja mam streama i mi ludzie totalnie żyć nie dają i cały czas pytają, czy żyjesz.
No powiem ci tak, wracam z tego, z obdukcji, ale to potem ci powiem.
Ale nie, ale poważnie, coś ci się stało, czy nie?
Tak.
To znaczy?
Zakochałem się.
W kim?
A w takim jednym.
Ale nie no, poważnie, byłeś w szpitalu, czy nie?
Nie byłem. Kłamałem.
Czyli obeszło się bez pierdolu.
Tego nie powiedziałem.
Ale zrobiłeś mu krzywdę?
Pomidor.
Dobra, czekaj, ja wyciszę streama na chwilę i powiedz serio. Już nie słychać cię jakby co. Uderzyłeś go?
Nie.
A on ciebie?
Nie jestem zwolennikiem przemocy.
A on ciebie uderzył?
Nie.
Nie wiem, jakiś blowjob, coś?
Weź, chłopie, weź.
Ha!
Mam tu chrapiącego Jasia, kurwa, który mi chrapie, kurwa, od 2 godzin.
A czyli za kole śpi.
Czemu oszukujesz, że chrapię? Właśnie mnie obudziłeś.
Dobra, kurwa, niesamowite to jest.
Serio chrapałem?
Tak.
<laughs>
O, ja chrapię mocno. Nie spałem nic.
Ale tak szczerze, jak już dojeżdżaliście na miejsce, to Jasiowi się trochę trząsły za kola, czy nie?
Nie, dobra, ten człowiek jest... Kurwa, Jasiek taki obsrany jechał. Jasiek jechał bardzo obsrany.
Ja powiem, mniejsza, zobacz.
Dobra, weź, kurwa, weź tam, kurwa, ten.
No właśnie.
Łódka i zakole, kurwa.
A ja mam radochę, la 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 la, bo se golę psiochę, la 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 la.
IC Cud przesyła 48 zł i 50 groszy.
Ani nic. Była to bardzo... Była tam rozmowa, że tak powiem.
Może małpka o.
Ale sympatycznie było ogólnie. Oj, zasięg
A było w porządku, no.
Czyli ogólnie, o, jak ma na imię? Sebastian, tak?
Jeszcze raz?
Jak ma na imię Szpaku? Sebastian?
Nie no, Mateusz.
A, czyli Mati ogólnie spoko morda, tak?
Znaczy powiem ci, że tak szczerze fajnie się rozmawiało, bo tu różne tematy były poruszane, których ja tu poruszać nie będę.
Okej.
Ale tak powiem, że wiele to dało takich... Na pewno była to interesująca podróż. O.
Okej, czyli Mati spoko morda.
Ja zawsze jestem spoko.
<laughs> Jasiu, ty już jesteś Jasiu, już nie jesteś Mateusz.
Kurwa, gruby, idź spać, idź spać, gruby. No nic, no dobra, no jak żyjesz, to najważniejsze, czyli dzisiaj we Wrocku jeszcze będziesz, tak?
Nie wiem, Rafciu.
Tego nie powiedziałem.
A będziesz czy nie? Dlatego, że dzisiaj mistrzu na wieczór nas na posiadówę nas zaprosił jakąś. Znaczy mnie.
A, to mnie nie zaprosił niestety.
A, no to trudno, no to nie widzimy się dzisiaj. No to cześć.
Ogólnie ile masz osób na live'ie?
No właśnie mało, bo dziś weekend i w ogóle i wydaje mi się, że... No to wina weekendu raczej, wiesz?
No ile masz?
No 2200, no.
Nie no, powiedz prawdę, ile masz osób?
4,5.
Powiedz prawdę.
No mam 4,5 tysiąca, odpaliłem live'a 20 minut temu.
Ale się skończyłeś, powiem ci tak, jesteś taki żałosny.
Gwedas przesyła 2 zł i 91 groszy.
Najśmieszniejsze jest to, że ja ze wszystkim, o co mnie pytałeś, skłamałem.
Panie takefun co się wydziwi w tej reakcji dwutlenek węgla H2.
Wiesz dlaczego? Bo jesteś takim perfidnym panem Żydziem, co tutaj kończy się na YouTubie i dzwoni do kolegi, który ma znajomości w rap grze, jeździ sobie tak o na...
A ja mam radochę,
La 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 la!
bo se golę psiochę.
Bo tego lepsiochę! 50 polskich złotych! Może jestem skończony, ale mam bogatą widownię, śmietniku jebany.
ICCUP przesyła 48 zł i 50 groszy. No i CJ.
Powiem
Małpki nie zrobi.
Zrobię.
ci tak, tyle mam dam do powiedzenia, no. Dlatego ja ci nie dam tej atencji, nic nie powiem ciekawego, tyle. Ogólnie zapraszam na film na mój kanał. Pojawi się około godziny.
Tak, dokładnie. Mam nadzieję, że obejrzycie film. Dzięki za rozmowę, Sergiusz. Bardzo mi było miło. No, więc tak to mniej więcej wygląda. Dziękuję bardzo za 50 polskich złotych.